Przejścia własnego nie. Bye! Ja w domu mam takiego dinozaura.
Nasze serca przyjaźni wciąż pragną, dowód szczęścia w duszy jest wyryty. Trudno jednak pragnienie to ziścić, bo przyjaciel jest skarbem ukryty. To Ty, Jezu, jesteś mym skarbem, drogą, prawdą bardzo mi cenną, szczęściem mojej duszy pokarmem. Niech Twa przyjaźń będzie wciąż ze mną.
Prawdopodobnie chyba na mnie ma 7 kolorów i każdy z kolorów mówi o jednym, że Pan Bóg nas kocha, bo tęcza pochodzi od Pana Boga. Wiecie o tym? Tęcza pochodzi od Pana Boga. Dlatego połóżcie teraz sobie bańki. Będziemy jeszcze puszczali te bańki. Połóżcie te urządzenia na bańki. Podziękujemy Panu Bogu za tęczę. Za to, że tęcza mówi o przyjaźni Pana Boga z ludźmi, o przyjaźni Pana Jezusa z każdym z nas. Złóżcie ładnie ręce. Pomyślcie o tym, że Pan Jezus nas słucha, bo nas kocha. I zaśpiewamy radosną piosenkę, że ten dzień daje nam Pan Jezus. Przeżegnamy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I klaszczemy. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w Nim, i radujmy się w Nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się z Nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. I ten dzień nam daje Pan Jezus, abyśmy z Nim także się zaprzyjaźnili. Jest naszym przyjacielem, żebyśmy sobie przypomnieli o tym, jak Pan Jezus nas bardzo kocha.
I dzisiaj Pan Jezus nam mówi o tym, że jesteśmy Jego braćmi i siostrami. Przez Boga Ojca pokazał tęczę wielkiemu Noe. Miał na imię Noe. Kiedy ludzie bardzo grzeszyli, odeszli od Pana Boga, Pan Bóg po potopie daje znak miłości i przyjaźni tęczę. I od tej chwili ludzie przypomnieli sobie o tym, że Pan Bóg chce być ich ojcem i prosi Pan Bóg o to, abyśmy według Jego przepisu na życie postępowali. Ten przepis przyjęliśmy od Pana Jezusa w sakramencie chrztu. I wreszcie, kochani, dziś nam chce przypomnieć Pan Jezus, że jesteśmy braćmi i siostrami całego świata. Jakich tu macie przedstawicieli różnych ras? Kogo ty tu widzisz?
Japonka.
Kogo ty tu widzisz? Rozpoznajecie? Murzyn, Japończyk, Eskimos. Wszyscy są naszymi braćmi i siostrami. I chce Jezus, żebyśmy wszyscy byli wielką rodziną dzieci Bożych i żyli w przeogromnej przyjaźni. Do tego nas Pan Jezus zaprasza. Popatrzcie na Pana Jezusa. Złóżcie ładnie ręce. Powtarzajcie za mną. Panie Jezu, dziękuję za przyjaźń, jaką mi dajesz. Tęcza będzie mi przypominała, że nas bardzo kochasz. Zobaczę tęczę, będzie mówiła, jesteś moim synem, jesteś moją córką. Tak mówi Pan Bóg. Kocham Cię przez rodziców, kocham Cię przez nauczycieli i wychowawców, przez księży i kocham Cię przez wszystkich ludzi. Chcemy, Panie Jezu, być także Twoimi przyjaciółmi. Chcemy Cię bardzo, a bardzo kochać. Weźmiemy się za ręce. A teraz może puśćcie jeszcze bańki, żeby on nam przypominały, że jest tęcza, która mówi o przyjaźni z Panem Bogiem. Wszyscy dmuchamy teraz. Wszyscy dmuchamy. Dobrze. O, pięknie. Dobrze. Patrzcie, jakie piękne kolory są w tej tęczy. Tęcza. Dobrze, Panie Jezu, że ta tęcza będzie nam mówiła, Bóg nas kocha. Chcemy być przyjaciółmi Pana Boga, bo Pan Bóg nas kocha przez Pana Jezusa, przez rodziców, przez nauczycieli, wychowawców. Pięknie. Podmuchajcie sobie jeszcze. Dobrze. Połóżcie teraz te przybory. Dobrze. Weźmiemy się za ręce. Utworzymy krąg, bo jesteśmy Bożymi dziećmi. Dobrze.
Wszyscy weźmiemy się za ręce. Wiecie, chodź też tutaj do nas. Weźmy się za ręce. Weź go za rękę też, dobrze. I teraz pomyślcie o tym. Tęcza to znak przyjaźni z Panem Bogiem. Tęcza to znak miłości, jaką Pan Bóg nam okazuje przez rodziców, nauczycieli i wychowawców. Panie Jezu, chcę być Twoim przyjacielem. Powiemy głośno. Panie Jezu, chcę być Twoim przyjacielem. Chcę kochać wszystkich ludzi. Chcę kochać wszystkich ludzi. Pomagaj nam, Jezu. I bijemy brawo, żeby podziękować za tę przyjaźń z Panem Jezusem. Dobrze.
To Ty, Jezu, jesteś mym skarbem, obroną, wartością bezcenną, szczęściem mojej duszy pokarmem. Niech Twa przyjaźń będzie wciąż ze mną.